Czwarta część Vlogmasa. Jedziemy w teren.
Zaraz będziemy latać też.
Jak to ma taki zadek?
Skakaliśmy, tylko skakać. Skakać.
Od razu jak padł pomysł, wziąłem się do roboty i ustawiłem gałąź na pniaczek.
Tak.
A jeżeli jeszcze tego nie robisz, subskrybuj.
A.
Jak coś, to potem ją usunąłem.
Tak? Siad.
Pierwszy skok.
Kok.
Audio niestety się nie nagrał, ale będzie w późniejszych nagraniach. Wiesz, jak nazywają się te dwa słodziaki? Napisz w komentarzu. Oddaliśmy jeszcze kilka skoków i pojechaliśmy dalej.
Boże, jak ja uwielbiam konie. Jadą?
No i wróciliśmy jeszcze zrobić po jednym skoku.
Fajnie, nie? Tak się odmuszyć trochę. Gdzie konie to jest takie odrealnienie od rzeczywistości.